Nazywam się Adrianna Kuropaś i w imieniu Europejskiego Centrum Projektów Pozarządowych mam zaszczyt powitać na dzisiejszym webinarium na temat polskiej polityki migracyjnej. Aktualne trendy demograficzne i gospodarcze w coraz większym stopniu wpływają na procesy migracyjne, co sprawia, że rośnie potrzeba sformułowania dokumentu, który będzie jasno określał cele polityki migracyjnej. I jak dotąd większość poczynań w tym kierunku kończyło się niepowodzeniem. Brak jest więc dokumentu, który kompleksowo przedstawia model polskiej polityki migracyjnej, uwzględniając oczywiście przy tym dynamiczne zmiany, które szczególnie zostały uwydatnione przez pandemię koronawirusa. I w odpowiedzi na tę sytuację Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji opublikowało dokument diagnostyczny Polityka migracyjna Polski – diagnoza stanu wyjściowego. I ten dokument ma stanowić podstawę do określenia celów długoterminowych i tych, które powinny zostać zrealizowane już w tym roku. A o tym, jakie wyzwania i cele stoją przed administracją państwową w odniesieniu do procesów migracyjnych, opowie gość dzisiejszego webinarium, podsekretarz stanu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, pan Bartosz Grodecki. Witam serdecznie, panie ministrze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, witam wszystkich słuchaczy. Kłaniam się nisko.
Panie ministrze, polityka wizowa jako istotny element polityki migracyjnej wymaga wypracowania odpowiednich instrumentów, które wpływają jednocześnie na przeciwdziałanie nielegalnej migracji, a przy tym uwzględniają priorytety rozwojowe Polski, tak jak to się odnosi do rynku pracy czy współpracy naukowej. Zatem jakie wyzwania i trudności stoją przed administracją państwową w celu usprawnienia polityki wizowej i legalizacji pobytu?
To nie ukrywam, pytanie jest dosyć szerokie, ale spróbujemy sobie to dosyć sprawnie usystematyzować i poukładać. Więc tak jak pani wspomniała na początek, mamy system wizowy, który odpowiada na pewne wyzwania tej migracji legalnej, tak? Czyli mamy jakiś cel pobytu obcokrajowca w Polsce, czy to będą studia, czy praca, to są zasadniczo dwa kierunki dominujące, bo to są te cele długoterminowe, to znaczy jeżeli ktoś przyjeżdża na studia czy w celu podjęcia pracy, to raczej zakładamy, że przyjeżdża na dłużej niż 3 miesiące. I te warunki tej legalności, tego legalnego pobytu, one właśnie są wyrażone na początku w polityce wizowej, to znaczy osoba, która chce wjechać do kraju, jeżeli to jest kraj, który podlega obowiązkowi wizowemu, tak, no to proceduje przez polski konsulat. Natomiast miejmy jedną świadomość, bo to jest dosyć ważne na początku, żeby to podkreślić. Cała polityka migracyjna, ona jest oczywiście wpisana w działania Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, a tak jest, tak na dobrą sprawę, to jest wyzwanie dla całej administracji publicznej w naszym kraju.
Bo jeżeli sobie ją podzielimy na pewne etapy, od przyjazdu cudzoziemca do kraju, to właściwie od aplikowania o możliwość przyjechania do kraju, skończywszy na jego pobycie, i podzielimy sobie to jeszcze na cele, które przyświecają cudzoziemcowi, aby móc przyjechać do naszego kraju, to zobaczymy, że tak na dobrą sprawę tych resortów, które są zaangażowane w cały ten proces, jest cała masa. Dlaczego tak się dzieje? Otóż tak na dobrą sprawę, jeżeli na to spojrzymy w takim szerszym kontekście, to zobaczymy, że proces wizowy to jest jedna rzecz, za którą odpowiada Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bo Ministerstwo Spraw Zagranicznych nadzoruje naszą oczywiście służbę zagraniczną, jak też służbę konsularną. Mamy też procesy integracyjne, które są w Ministerstwie Pracy, czyli już w momencie, kiedy mówimy o jakimś długoterminowym przyjeździe cudzoziemca do kraju i osiedleniu się na miejscu w Polsce. Mamy Ministerstwo Rozwoju i Technologii, które zarządza rynkiem pracy, czyli odpowiada na pewne zapotrzebowanie pracodawców na pracowników bardziej lub mniej wykwalifikowanych, ale też mamy kwestie związane z bezpieczeństwem państwa, które tak na dobrą sprawę są w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. I oczywiście komponent, o którym nie wspomniałem, ale to też jest duży komponent polityki migracyjnej, czyli ta migracja nielegalna, która jest głównie w Urzędzie do Spraw Cudzoziemców, który Ministerstwo Spraw Wewnętrznych nadzoruje, ale to też jest element, o którym nie możemy zapomnieć, element, który jest dosyć istotny. Jeżeli to sobie wszystko skumulujemy, to zobaczymy, że tych wyzwań jest naprawdę wiele. Jeżeli mówimy tylko i wyłącznie na razie o tej migracji legalnej, to jeżeli się skupimy na samym procesie, to zobaczymy, że mamy pewną tendencję wzrostową, jeśli chodzi o wydawanie wiz i to widać. To widać na Ukrainie, gdzie nasza służba konsularna jest bardzo liczna i też widać po liczbie konsulatów funkcjonujących na Ukrainie. Ja teraz abstrahuję oczywiście od czasu pandemii COVID-u, tak? Bo mówimy o takim okresie, który był przed, kiedy urzędy normalnie funkcjonowały i ten przepływ ludności był możliwie, możliwie płynny. Bo oczywiście COVID i pandemia pewne procesy wstrzymał, pewne procesy pokazał, szczególnie procesy postępujące w informatyzacji i digitalizacji pewnych zjawisk. Natomiast i też możemy zobaczyć, jak ten proces aplikowania o przyjazd do Polski, czy też w ogóle do Europy jako całości, bo to przecież ktoś, kto wjeżdża do Polski, jest w stanie się swobodnie poruszać po całej strefie, po całej wspólnocie, przesuwa się coraz bardziej na wschód. Tak? Mamy ogromne też natężenie i potrzebę wydawania wiz w Indiach, gdzie mamy bardzo dużą liczbę osób chętnych do przyjazdu do Polski. I teraz z drugiej strony, to jest ta część, która chce przyjechać do Polski, z drugiej strony polski rynek pracy, polski rynek szkolnictwa, który tak na dobrą sprawę, tak jak powiedziałem wcześniej, jest dominujący, jeśli chodzi o te potrzeby, bo tych wiz się wydaje najwięcej. W jaki sposób jesteśmy w stanie i kogo chcemy, tak na dobrą sprawę, żeby do Polski przyjechał. I cała trudność polega na tym, żeby to skompilować i żeby te dwa procesy mogły się jakby iść równolegle. I w tym momencie możemy popatrzeć na te procesy, jak one się rozwijają i tutaj mamy bardzo prostą rzecz. Jakie są wyzwania? Digitalizację już wspomniałem, ale też to, co się pojawia w bardzo częstych rozmowach i gdziekolwiek byśmy się nie zapytali, jakie mają problemy czy pracodawcy, czy uczelnie, czy inne podmioty oczekujące przyjazdu cudzoziemców do kraju, no to to są oczywiście procedury formalno-administracyjne, tak, że gdzieś trzeba pójść, gdzieś trzeba aplikować o zezwolenie na pracę, o przyjęcie do szkoły, potem te zezwolenia już otrzymane przesłać do osoby aplikującej, która gdzieś się musi umówić w kolejce w konsulacie i ewentualnie otrzymać wizę, czyli ten tytuł wjazdowy i później tytuł pobytowy, ten pierwszy. Czy można to usprawnić? Oczywiście można, natomiast przegląd tego całego procesu jest dosyć długi. Pani na początku wspomniała, że na tę politykę migracyjną dosyć długo czekamy. Tak, i to jest właśnie to, co na początku powiedziałem. Dlaczego tak długo czekamy? No bo to nie jest kwestia jednego resortu, który po prostu wymyśli strategię, jak to zrobić, tylko jest to strategia multidyscyplinarna. Każde ministerstwo zajmujące się pewnym segmentem migracyjnym widzi pewne wyzwania i problemy. I no, trzeba to połączyć, tak? Czyli bezpieczeństwo państwa z pewnymi wyzwaniami rynku pracy, z pewnymi wyzwaniami szkolnictwa, z procesami integracyjnymi. I no, nad tym rzeczywiście dosyć intensywnie pracujemy. Tego dotyczy głównie ten dokument diagnostyczny, o którym Pani raczyła wspomnieć. I ten dokument diagnostyczny jest dokumentem wyjściowym do stworzenia dokumentu, który będzie na dzisiaj prawdopodobnie, bo on jest cały czas jeszcze uzgadniany, dotyczył tego roku, czyli 2021 i następnego 2022. To będzie dokument opisujący pewne wyzwania, które czekają na nasz kraj, jeśli chodzi o możliwie sprawne zarządzanie procesami migracyjnymi.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Właśnie, złożoność procesów migracyjnych oraz ich rosnący wpływ na społeczeństwo determinuje konieczność wypracowania wspólnych zasad postępowania wobec migrantów dla całej Unii Europejskiej. I taka harmonizacja niewątpliwie postępuje. I czy takie ujednolicenie rozwiązań w zakresie polityki migracyjnej i azylowej Unii Europejskiej może być skuteczne dla wszystkich państw członkowskich? Czy występują pewne elementy sporne?
Oczywiście, że występują elementy sporne, bo proszę zauważyć, że polityka migracyjna, to tak jak wcześniej powiedziałem, powinna odpowiadać na pewne zapotrzebowania danego kraju, który obcokrajowców przyjmuje. Tak? To tak jak powiedziałem, ja podzieliłem to w sposób prosty, tą segmentację stworzyłem na podstawie, powiedzmy, rynku pracy czy szkolnictwa. Tych segmentów jest trochę więcej. Niemniej jednak, jeżeli skupimy się na tych dwóch głównych dominujących, to rozumiem, że każde państwo członkowskie powinno suwerennie decydować, bo najlepiej wie, jakie potrzeby w danym segmencie są potrzebne. No i tutaj mówimy o, bo zaraz tak domniemuję, wspomina Pani o toczących się obecnie w Komisji Europejskiej pracach na temat nowego paktu o azylu i migracji. Czy te wspólne procedury są potrzebne? Tak, one są potrzebne oczywiście do wypracowywania pewnych próby wypracowania pewnego zarządzania tą migracją nielegalną. Natomiast też proszę zauważyć, że ten dokument, który został opublikowany, jeśli dobrze pamiętam, we wrześniu zeszłego roku, on cały czas budzi kontrowersje, już druga prezydencja się nim zajmuje i tak na dobrą sprawę nie posuwają się te prace tak dynamicznie, jakby oczekiwała tego Komisja Europejska, właśnie ze względu na to, że każde państwo członkowskie ma zupełnie inny punkt widzenia na zarządzanie, szczególnie tą migracją nielegalną. Mamy państwa południa zgrupowane w takiej nieformalnej platformie współpracy MED5, które są pod presją migracyjną w tej chwili, bo mają po prostu, zmagają się z tym napływem migrantów z Afryki Północnej czy też z Bliskiego Wschodu, ale też są kraje Europy Środkowo-Wschodniej czy kraje Europy Zachodniej. Tak? Kraje Europy Środkowo-Wschodniej, no Polska. Ja na przykład zawsze podejmuję ten temat podczas rozmów z Komisją. Pakt jest rozwiązaniem całościowym. Nie możemy abstrahować oczywiście od sytuacji bieżącej, ale jeżeli ma być to rozwiązanie jakkolwiek stałe, musimy też brać pod uwagę, że ono ma funkcjonować w latach następnych. Polska, pragnę przypomnieć, że też zarządza bezpieczeństwem naszej granicy zewnętrznej, tak? Bo graniczymy z Białorusią i Ukrainą, które nie są krajami wspólnoty i to jest nasza granica zewnętrzna, którą musimy zgodnie z naszymi zobowiązaniami strzec. Mamy też granicę morską, więc my się z tych zadań wywiązujemy i też tego oczekujemy, znaczy oczekujemy wzięcia pod uwagę tego przy pracach nad paktem. To, co rzeczywiście nas różni, to jest również też i mechanizm solidarności, znaczy jak mamy wspólnie i solidarnie zarządzać tą migracją. Jeżeli na dzisiaj Komisja proponuje dwa rozwiązania, które w naszej ocenie nie są rozwiązaniami skutecznymi, natomiast w tej kwestii jakby zdania w samej wspólnocie są podzielone. Czyli mamy dwa mechanizmy solidarnościowe: relokacje i powroty sponsorowane. Relokacje w naszej ocenie nie są mechanizmem skutecznym, co też pokazało nasze doświadczenie z 2015 roku, co też wskazał jasno Trybunał Obrachunkowy. One nie spełniły swojej roli i nie ma jakby podstaw z naszych doświadczeń cały czas forsować takiego rozwiązania. Drugie to są powroty sponsorowane. Na czym one polegają? Polegają na tym, że pewna pula osób, które nie kwalifikuje się do udzielenia jakiejkolwiek ochrony międzynarodowej, powinna zostać zawrócona do kraju pochodzenia. W jaki sposób? No, to powinna zostać po prostu tam przetransportowana. Natomiast w przypadku braku właściwych i dobrych mechanizmów readmisyjnych, nad którymi toczy się kolejna dyskusja i kolejna praca, nie jesteśmy w stanie tego w sposób skuteczny wykonywać. A Komisja Europejska i państwa wspólnoty mają doskonałe narzędzia, żeby oddziaływać na państwa trzecie przy zawieraniu takich, a nie innych umów readmisyjnych. Więc jak pani sama widzi, ja mam wątpliwości co do, nie tylko ja, ale w ogóle państwa wspólnoty mają wątpliwości co do takiego kompleksowego i bardzo głębokiego takich głębokich rozwiązań wchodzących bardzo głęboko w suwerenność państw członkowskich, jeśli chodzi o daleko idące rozwiązania w zakresie azylu i migracji. Możemy się umówić na pewne standardy przyznawania ochrony międzynarodowej, ale one już tak na dobrą sprawę istnieją. Chodzi o to, jak mamy się zachować podczas kryzysów i presji migracyjnej. No i tak jak mówię, jeżeli my mówimy o mechanizmach solidarnościowych, to w naszej ocenie powinniśmy to zostawić do oceny państw członkowskich, które mają pewne możliwości recepcyjne, pewne możliwości pomocowe i te mogą być w ramach mechanizmów solidarnościowych oferowane państwom, które są pod presją migracyjną. Długoterminowe rozwiązania, które byłyby ewentualnie przyjęte w danym momencie, teraz, tu i teraz, mogą być nieskuteczne za 5, 6, 7, 10 lat. Z dwóch prostych względów. Pierwsza jest taka, że sytuacja migracyjna może ulec zmianie i na pewno ulegnie, bo jest to proces dynamiczny, a drugi jest taki, że po prostu w zwykłym cyklu demograficznym zmieniają się rządy i też zmienia się pewna koncepcja i wizja i spojrzenie na migrację.
No właśnie, podczas swojej wypowiedzi poruszył Pan bardzo ważną kwestię, jak ochrona międzynarodowa. Ponieważ cudzoziemiec przyjeżdżając ma możliwość ubiegania się o ochronę międzynarodową i w Polsce są to azyl, status uchodźcy, ochrona uzupełniająca i ochrona czasowa. I jak kształtują się te statystyki, jakich wniosków jest najwięcej, ile z nich zostaje odrzucona i jakie są główne tego powody?
No, tu panią zaskoczę, bo mówimy o ochronie międzynarodowej jako wydawałoby się, że to jest jakieś zjawisko masowe, a nie jest. Z samych tych wniosków, które rozpatruje szef Urzędu do Spraw Cudzoziemców w całości jego pracy, jeśli chodzi o ochronę międzynarodową, to jest zaledwie 1% wniosków.
To rzeczywiście.
Więc zupełnie niedużo. Zasadniczo w tych czasach, dajmy na to przedpandemicznych, nazwę to górnolotnie, tak rzeczywiście było przed pandemią, tych wniosków było około 4000 rocznie. W tej chwili w momencie, kiedy mamy COVID, to mamy tą statystykę za ubiegły rok, to jest niewiele mniej niż 3000, 2800 dokładnie z tego co pamiętam. Więc tych wniosków nie jest dużo. Jeżeli chodzi <clears throat> o te wnioski negatywne, no to jest ich dosyć sporo, bo to jest 59% tych decyzji jest negatywnych. Bardzo trudno, szczerze powiedziawszy, wskazać jedną albo katalog jakichś takich przesłanek dotyczących odmowy. Ciężko byłoby nawet chyba taki stwierdzić ze względu na to, że te sprawy są rozpatrywane indywidualnie. Może na przykładzie będzie lepiej.
Mhm.
Osoba występująca o ochronę międzynarodową zasadniczo jest osobą, której grozi niebezpieczeństwo, mówiąc bardzo kolokwialnie, w kraju pochodzenia. Tak? Jeżeli mówimy o osobie, której naruszone są podstawowe prawa do egzystencji, to rzeczywiście ma tytuł do występowania o ochronę międzynarodową i przeważnie taka ochrona międzynarodowa jest jej udzielana. Ale na przykład często się zdarza, że osoby składające wniosek o ochronę międzynarodową uciekają przed jakąś sankcją w swoim kraju. Zwykłą, no, czasem kryminalną, tak? Więc w tym momencie oczywiście ta przesłanka w jakimś sensie no, jest spełniona, bo grozi jej sankcja <laughs> na miejscu, tak?
Mhm. Mhm.
Różna sankcja, ale jednak ona wynika nie z przesłanek tego, że osoba ma takie, a nie inne poglądy polityczne lub też takie, albo wyznaje taką, a nie inną wiarę, tylko po prostu złamała porządek czy prawny w swoim kraju pochodzenia. Część też tych postępowań <clears throat> jest, tutaj nie mam tego w statystyce, bo mam tutaj te decyzje odmowne, natomiast część tych postępowań jest umarzana. Dlaczego jest umarzana? Ponieważ osoba próbująca wjechać na terytorium RP, składająca na granicy wniosek o objęcie jej rodziny ochroną międzynarodową, w momencie wszczęcia procedury po prostu się nie stawia na dalsze postępowanie. Dlaczego? Dlatego, że po prostu wyjeżdża dalej do krajów Europy Zachodniej i bardzo często jest tak, że powtarza tą procedurę na przykład w Niemczech, Francji czy w Belgii. W tym momencie no, jest zawracana bardzo często do nas, no i my dalej procedujemy te wnioski.
Te w ogóle postępowania bardzo długo trwają, bo osoba, która złoży wniosek o ochronę międzynarodową, dostając odmowę, może się odwoływać. Odwołuje się niejednokrotnie i do Rady, i do sądu, Rady do Spraw Uchodźców, więc te postępowania po prostu trwają bardzo długo. Natomiast tak jak Pani na wstępie wspomniała, myślę, że to też warte jest doprecyzowania. O ochronie międzynarodowej mówimy w momencie, kiedy mówimy o ochronie, o przyznaniu statusu uchodźcy lub też o ochronie uzupełniającej. Tutaj między tymi dwoma rodzajami ochrony jest taka dosyć cienka granica, to znaczy osoba oceniająca wniosek, przyznająca status albo uchodźcy, albo ochrony uzupełniającej, musi stwierdzić, czy rzeczywiście ta ochrona uzupełniająca jest taką ochroną, gdzie możemy domniemywać, że okoliczności, które występują w kraju pochodzenia danej osoby, mogą się w jakimś tam perspektywie czasu zmienić. To też dotyczy też i ochrony czasowej, więc nie nadaje się statusu uchodźcy, tylko się nadaje ochronę uzupełniającą. Ta granica jest bardzo cienka i tutaj rzeczywiście, tak jak powiedziałem, bardzo trudno jest to oceniać, więc dlatego każdy przypadek jest traktowany indywidualnie i każdy przypadek jest badany bardzo skrupulatnie. <clears throat>
A na jakie formy pomocy może liczyć osoba ubiegająca się o ochronę międzynarodową?
Jeżeli osoba przyjeżdżająca do kraju jest kierowana do ośrodków, no to są ośrodki otwarte. No to jest oczywiście zakwaterowanie, całodzienne wyżywienie, pomoc medyczna, oczywiście też i ekwiwalent pieniężny. On ze względu na to, że te podstawowe potrzeby bytowe są zapewnione, on wówczas nie jest wysoki. I też te osoby, które przybywają do ośrodków, dostają taką jednorazową pomoc pieniężną na zakup tych najpotrzebniejszych rzeczy, głównie odzieży czy obuwia. Też jest wypłacana taka pomoc miesięczna, ale tak jak mówię, dla osób w ośrodkach jest ona mniejsza ze względu na to, że te potrzeby bytowe są zapewnione. Jeżeli chodzi o sytuację, w której osoba ubiegająca się o ochronę ma jakieś możliwości zamieszkania gdzieś poza ośrodkiem, jakichś krewnych, bliskich w Polsce, no to również też jest wypłacany pewien ekwiwalent na zamieszkanie. Jeśli dobrze pamiętam, to jest 700 zł na osobę.
Dziękuję bardzo. Na szczególne miejsce zasługuje na pewno podczas naszego spotkania temat emigracji Polaków, który niewątpliwie przyczynia się do pogłębienia niekorzystnych trendów demograficznych. I tutaj takie pytanie bardzo obszerne. Jakie są największe wyzwania w kontekście emigracji Polaków?
Emigracji Polaków za granicę. No to jest temat, znaczy emigracja Polaków to jest w ogóle temat historyczny.
Dokładnie tak.
Polacy często emigrowali. Wie pani, jest on wpisany jako jeden z komponentów naszej polityki migracyjnej. Tak? Musimy, znaczy nie możemy od niego abstrahować. I rzeczywiście on jest podzielony na takie, powiedzmy, przynajmniej dwa segmenty. Pierwszy to jest ten, gdzie próbujemy stworzyć system zachęt dla osób, które wyemigrowały do powrotu. On nie jest prosty z wielu względów. Nie jest prosty ze względów psychologicznych przede wszystkim. Jeżeli ktoś już się zdecydował wyjechać i już sobie ułożył życie za granicą, to naprawdę ciężko jest spowodować, żeby swoje życie, które sobie na nowo zbudował, porzucił i wrócił do kraju. Ale takie próby są podejmowane. Jeśli dobrze pamiętam, jeszcze z tego czasu przedcovidowego, nie podam dokładnie daty, ale to było 2-3 lata temu, były na przykład organizowane w Londynie targi pracy. Polscy pracodawcy mogli wystawiać swoje stanowiska pracownicze i oferować pracę w Polsce. No tu oczywiście część osób się zdecydowała z takiej oferty skorzystać. Dobrze, że one się odbyły, bo nie trzeba było pytać znajomych, szukać w internecie. One były na miejscu, można było przyjść i z taką ofertą zapoznać, przede wszystkim ofertą płacową. Natomiast to jest tak na dobrą sprawę jeden element z całości. Druga rzecz jest taka, o której się też wspomina, która też była zapisana w programie rządu, to jest repatriacja. Ta repatriacja troszkę przyspieszyła w momencie nowelizacji ustawy z 2017 roku, wprowadziła nowe mechanizmy i nowe narzędzia przyspieszenia tego procesu repatriacyjnego. Przede wszystkim stworzono dwa ośrodki adaptacyjne, one są w Pułtusku i w Środzie Wielkopolskiej, w której osoby, które repatriowane z dawnego terytorium Związku Radzieckiego mogą przyjechać i przebywać od 3 do 6 miesięcy. Przyjeżdżają na 3, potem mogą sobie maksymalnie o 3 kolejne przedłużyć. Natomiast, tak jak mówię, no, ciężko jest rozmawiać o skutecznych narzędziach, ponieważ jako kraj jesteśmy w stanie stworzyć jakieś warunki, zachętę do powrotu, natomiast tak jak pamiętajmy, te osoby już wyjechały, mają swoje miejsce gdzieś indziej i no, takim na przykład impulsem do powrotu może być był na przykład Brexit. W jakiejś części te osoby, które występowały o status osiedleńca, ten settled status, jeśli oni go na przykład nie mogli otrzymać albo mieli problem z jego otrzymaniem, to mogli oczywiście skorzystać z oferty przygotowanej tutaj na miejscu. Natomiast psychologicznie rzecz ujmując, to jest ważny, ważny komponent, no naprawdę każdy kraj może stworzyć tylko tak na dobrą sprawę dobrą ofertę powrotową, natomiast ona musi w jakikolwiek sposób konkurować z tą, którą te osoby mają tam na miejscu.
Dziękuję bardzo. Czyli można to rozumieć, że Polska, właściwie państwo ma de facto niewielki wpływ na procesy migracyjne, emigracyjne.
Nie, bo jeżeli emigracja z kraju jest po prostu decyzją, którą ktoś podjął, to jedyne, co rzeczywiście państwo ma jako realne narzędzie wpływu na to, żeby ktoś zmienił decyzję, to po prostu złożyć jakąś ofertę, która byłaby porównywalna albo lepsza do tej, którą ta osoba obecnie ma. No nie ma żadnych środków, które by spowodowały, że ta osoba musi na stałe, musi przyjechać. Czy państwo nie ma takich narzędzi, tak? Mówiąc bardzo kolokwialnie. To jest kwestia stworzenia oferty, no a przecież a ta oferta musi być konkurencyjna. Też pamiętajmy, to pokazały któreś z badań tworzonych, że gdzieś tam w przeświadczeniu funkcjonuje takie zjawisko, że jak ja wracam z zagranicy, to znaczy, że mi się tam nie udało. I to też jest dosyć silny aspekt psychologiczny, tak? To znaczy, że no wróciłem, to znaczy, że nie udało mi się za granicą ani znaleźć dobrej pracy, ani znaleźć godnych warunków, czy stworzyć sobie ważnych, godnych warunków bytowych, co oczywiście nie jest do końca prawdą, ale gdzieś to w podświadomości funkcjonuje. Takie badania były prowadzone i to jest rzeczywiście dosyć silny komponent. Więc tak na dobrą sprawę, to co jedynym narzędziem, które my możemy stworzyć jako państwo, to jest po prostu stworzenie oferty alternatywnej, która jakkolwiek będzie konkurencyjna. To, co rzeczywiście jest dla nas jako kraju przewagą, też niewielką, ale jest, no to jest to, że tutaj są bardzo często rodzina i krewni, czyli te więzi rodzinne, które są dosyć silne i one mogą też stanowić jakiś pewien element, który przekłada się na chęć osób do powrotu do kraju. Natomiast, tak jak powiedziałem, mi tak na dobrą sprawę jedynym narzędziem to jest kontroferta.
Bardzo dziękuję. I na koniec takie pytanie też dość ogólne, podsumowujące. Jakie właściwie główne działania powinna podjąć administracja państwowa w zakresie migracji?
Szybkość procedur to jest przede wszystkim, a tak na dobrą sprawę to jest to, co powiedziałem na początku, czyli właściwa odpowiedź administracji państwowej na potrzeby, bieżące potrzeby kraju, jeśli chodzi o szkolnictwo i rynek pracy. Bo tak jak powiedziałem na początku, to są takie dwa dominujące segmenty. Proszę zauważyć, w niektórych krajach, właściwie we wszystkich krajach anglosaskich funkcjonuje taki system list, tak, zawodów pożądanych czy kierunków pożądanych, tak, czyli my sobie ściągamy pewną pulę osób, która wpisuje się nam na potrzeby czy szkolnictwa, czy przede wszystkim rynku pracy. Tak, takie listy są stworzone i na przykład tam w danym roku jest potrzeba jakaś segmentowo, jakaś liczba specjalistów lepiej lub gorzej wykwalifikowanych. No więc taka lista odpowiada po prostu na zapotrzebowanie danego kraju. I to jest takie wyzwanie, na które myślę powinna cała administracja odpowiedzieć w sposób spójny. To znaczy tak na dobrą sprawę, kogo potrzebujemy, w jakich segmentach potrzebujemy, skąd potrzebujemy, jak szybko te osoby i skutecznie zachęcić do przyjazdu i zalegalizować im pobyt, a także, to jest na końcu, ale to jest bardzo istotne, czyli jak zintegrować te osoby z polskim społeczeństwem.
To też jest bardzo ważna kwestia. Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę i za przyjęcie zaproszenia od Europejskiego Centrum Projektów Pozarządowych. Państwu dziękuję za oglądanie nas.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Miłego wieczoru.
Kłaniam się nisko. Do widzenia.
Do widzenia.